Hejka, widzowie, dzisiaj e, będzie konkurs. Robię na przykład konkurs na intro y, lub na rysunek y, do kanału. I możecie zrobić intro y, lub, no i jak wam mówię, no nie mogę się zdecydować. Intro robicie lub rysunek do intra i wtedy będę wdzięczna. I też jak ktoś będzie miał Robloxa, to będę już e, robiła też darmowe Robuxy. I też e, otworzę swój własny sklep. E, no to ten konkurs już możecie rozpoczynać od dzisiaj. I też piszcie w komentarzach, czy mam zbierać e, na dom, czy na, jak to się nazywa? Yy, czy na te mistyczne skrzynie. I to jest ciekawe, dobra, hejka. No to wam mówię. No to jak zrobicie, to będę mega wdzięczna. Skoczę tak z radości i z fotela spadnę. Yy, jak zrobicie, to dostajecie ode mnie piątkę z W F u. X D, dobra, żart. No to to zadanie dla was. No. I weźcie udział. No to chyba pa bananki, nie? No to bye.